Ogórki siane w trzech terminach, to jest ten pierwszy termin. Właśnie objeżdżamy je opyłaczem. Gdzie był ten siewnik Poznaniak z tym kółkiem dogniatającym, ten obcięty siewnik. Tu jest taka droga, będzie, to będę się ogórki wynosić, zbierać, miało być zasiane, ale już się pomyliłem. Stary jestem, się mylę. Tu jest drugi raz zasiane z dziesięć dni później, są trochę mniejsze, ale różnica jest bardzo mała. A tutaj jest następne dziesięć dni później, to już są mniejsze. Objeżdżamy opyłaczem, żeby było mało hakania. Tu z boku jest przy granicy od sąsiada będzie środek lub ogodarką będzie droga. A tutaj ani razu nie było niszczone chwastów, bo proszę zobaczyć, jakie jest. Takie jest. No, zniszczy, teraz się przyjedzie. To zniszczy na uwrociach, też się poniszczy te chwasty. A tu jest pszenżyto. Pszenżyto jest tutaj. To jest gleba raczej słaba. Piąta, szósta, piąta klasa chyba to jest. Szósty tam nawet kawałek, ale tu jeszcze kawałek jest takiej lepszej piątki, ale, ale tu gdzieniegdzie miotła się pojedyncza pojawia, ale chyba by trzeba stosować górne dawki, bo to ziemia jest tutaj zimna taka i te, to nie działa. Ale to jest tutaj obornik, ale ja to nie pamiętam, już to stare jak drzewo, ale nie pamiętam, żeby tutaj był kiedyś, kiedykolwiek obornik dawany. Tam u góry był dawany, tutaj gdzie te ogórki, to był dawany, ale tutaj to nie pamiętam. Ja to nie pamiętam, żeby tu był obornik. Jest pszenżyto. Też nie byłaby jeden, jeden oprysk na choroby grzybowe i, i dwie dawki nawozu bez skracania. No tyle chyba. Nie wiem. Pokażę te ogórki. To wszystko.